Hej, witajcie kolejny raz na moim kanale i dzisiaj mam dla Was projekt Denko z tego miesiąca marca, także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania. A więc tak, pierwszą rzeczą mam tutaj, zużyłam kolejną mgiełkę do, do twarzy i do ciała i ja ją też mam w projekcie Pan. Kupiłam kiedyś takie trzy, to już jest moja druga, którą zużyłam, teraz aktualnie używam jeszcze jednej i w końcu chcę je wykorzystać. Ja sobie jej używam po prostu wieczorem. Przed tym jak nakładam kwas hialuronowy, do nich już nie wrócę. Ja kupiłam właśnie ten trzypak na Amazonie, ale jak mi się skończą, wrócę do tych moich z Avène. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, jest to szampon z, suchy z, do włosów z Batiste. I jest to ta wersja blond do blond włosów. I ja miałam tutaj dwieście mililitrów, zużyłam go całego. I wcześniej nie miałam tą z... Nie miałam tego blond, tego sobie też ostatnio widziałam, ale Wam powiem, że jak, nie wiem, czy tutaj zobaczycie, on taki żółty kolor. Ja jednak wolę te mm, zwykłe, suche szampony, wiecie, o jakichś tam innych zapachach, ale nie o tym blond. Zostawił taką żółtą mm, poświatę na włosach, aż y, taką wręcz pomarańczową. Nie fajnie to wyglądało. Y, wiadomo, jak się wyczesało, no to okej, ale ogólnie do niego nie wrócę. Wolę jednak te mm, inne wersje. Użyłam żel pod prysznic z marki własnej, takiej Boots, i tutaj mam, miałam kokos i wanilia. I Wam powiem, że ile tutaj było? dwieście pięćdziesiąt mililitrów, ale potrzebowałam jego w bardzo dużej ilości, żeby on w ogóle się pienił. Także ten zapach też nie był taki przyjemny. Kolejny żel pod prysznic z Palmolive. I ja bardzo lubię te mm, żel pod prysznic z Palmolive i ten był o zapachu Midnight, on był z jakimiś olejami. Bardzo dobrze mi się go używało. Kolejną rzeczą, którą mam, jest to Lactacyd, ten y, zwykły. I ja tutaj miałam dwieście, dwieście mililitrów czy dwieście pięćdziesiąt, nawet nie, bo już mi się całe zmazało. Ja bardzo lubię Lactacyd, robić co ma robić, nie wysusza ani nic, także ja oczywiście Wam polecam Lactacyd. Kolejną rzeczą, którą zużyłam, jest to balsam i miałam też ten balsam w projekcie Pan na ten rok i go zużyłam. I jest to balsam do ciała z Rossmanna, Lovely Coco. On bardzo ładnie pachniał kokosem. Jest on z pielęgnującym olejem kokosowym. Lubicie taki zapach kokosa, to, to on tak właśnie pachnie.
Ale jeżeli chodzi o nawilżanie, to, to nie. On bardzo szybko się wchłania, też nie mogłam za, na raz za dużej ilości go aplikować, po prostu robiły się smugi. Lepiej było na przykład wziąć jedną warstwę, wsmarować i później dopiero drugą. Tutaj tak naprawdę chodzi tylko o zapach, a Wam powiem, że jak dla mnie nie nawilża wystarczająco. Ładnie pachnie, ale nie nawilża wystarczająco. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, jest to mgiełka, którą kiedyś kupiłam w takim sklepie Home and Bargains. Jest to ona z firmy Glow. I to jest tak jakby podróba tej mgiełki z Sol de Janeiro mm, o zapachu Vanilla Almond i Salted Caramel. I to była taka mgiełka dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Ja ją też kupiłam w tamtym roku i wam powiem, że trzymałam ją sobie tak w aucie i tak dalej, wiecie, tak do codziennego użytku i ją wykorzystałam całą. Bardzo ładnie pachniała, tak yy, słodko, ale już bym do niej raczej nie wróciła. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, jest to fioletowy szampon z John Frieda do blond włosów. Ja tutaj miałam taką małą wersję, siedemdziesiąt pięć mililitrów i do tego też jest odżywka. Ja jeszcze odżywki, może Wam powiem tak, mam na raz zużycie. Odżywkę używam mm, tak jakby, nie wiem, pod maskę i tak dalej, bo ja samej odżywki nie używam. Fajny szampon, ale Wam powiem, nie, nie niwelował mi tych żółci, nie wiadomo jak, nie wiem, czy trzeba by było go dłużej przytrzymać, czy coś. Ja po prostu myłam nim włosy dwa razy. Może tam niwelował te żółte odcienie, ale nie, jednak nie dawał mi takiego efektu jak tamten mój szampon z Blonde Time. Z fioletowym pigmentem spoko był, ale jeżeli chodzi o pigmentację właśnie w tym szamponie, to dla mnie była niewystarczająca. Aczkolwiek bardzo chętnie bym wytestowała ten szampon z John Friedy, ten taki w żółtym czy złotym opakowaniu, jakoś tak. Może też sobie ku-, kiedyś kupię taką mniejszą wersję i wytestuję. Kolejną rzeczą, również do włosów, mam tutaj y, dwufazową odżywkę w sprayu wygładzającym z Ziai o pojemności sto dwadzieścia pięć mililitrów. Wam powiem, dość szybko mi się skończyła. Jest to aktywna regeneracja włosów, ochrona termiczna, kuracja olejkami. Y, bardzo ładnie pachniała. Bardzo ładnie pachniała i włosy też po niej bardzo ładnie pachniały. Widzicie, to mi się tak zacinało i po prostu tutaj przelałam do innego opakowania końcówkę. A jeżeli chodzi o samą termoochronę, to byłam zadowolona. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, jest to peeling do ciała z firmy Sunday Rain. Dostałam go w takim boksie na święta.
Bardzo ładnie pachniał i tak, i on był bardzo drobnoziarnisty. Był taki zbity, nie miał w sobie takich olei czy coś jak w innych peelingach, na przykład tych z Rituals. Ja go zużyłam, był naprawdę bardzo fajny, ale jak dla mnie, ja jednak wolę, jak peelingi są takie, wiecie, bardziej takie zdzieraki, gruboziarniste. Ten był spoko, zużyłam, ale dla mnie był y, za delikatny. Kolejną rzeczą, którą tutaj też mam do pielęgnacji twarzy, jest to masło kakaowe z Ziai. Używam go od lat i on zawsze musi być u mnie. Używam go teraz w przeciągu właśnie zimy, się go przyjemnie używa, ja zawsze go używam na noc, jak na przykład widzę, że moja skóra po prostu potrzebuje dogłębnego nawilżenia i mam ochotę na ten krem, to wtedy go aplikuję. Nigdy mnie nie zawiódł i naprawdę bardzo dobrze mi się sprawdza. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, pierwszy raz w ogóle mm, też testowałam i też miałam razem, też miałam te plasterki w boksie. Mam też jeszcze drugą saszetkę i tak, są to takie małe plasterki na niedoskonałości, kojenie skóry i mm, jak macie jakieś zaczerwienienia na twarzy albo przebarwienia, to, to te plasterki właśnie były na to przeznaczone i ja użyłam sobie je całe opakowanie. W tej saszetce jednej były tak, było dwanaście sztuk i to były bardzo takie małe, okrągłe mm, plasterki, takie przezroczyste, że praktycznie ich nie było widać na twarzy. Ja je y, aplikowałam sobie na noc, albo też na przykład jak, wiecie, nie wychodziłam z domu i się nie malowałam, to wtedy też je aplikowałam. Z, te, te, I one mają mm, dziesięć milimetrów tylko, tak jak mówię, nie są w ogóle praktycznie widoczne. Y, bardzo mi się fajnie sprawdzały. Myślę, że jak mi się skończą tamte, to może jeszcze też do nich, do nich kiedyś wrócę. Tak jak mówię, są one z kwasem mm, azelainowym. Nigdy wcześniej nie miałam żadnych produktów z kwasem azelainowym, ale bardzo pomogły i rzeczywiście mm, te zaczerwienienia znikły i po prostu zmniejszyły się te niedoskonałości. Rzeczy z kolorówki i wam powiem aż cztery. I udało mi się zużyć kolejny produkt do ust, czego naprawdę bardzo się cieszę, bo udało też mi się zużyć w poprzednim miesiącu też. Tak, zaczniemy sobie może od setting sprayu do twarzy i ja mam tutaj z N Y X-a Dewy Finish sześćdziesiąt mililitrów. I tak, i setting spray z N Y X-a bardzo lubię. Mam, miałam też cały czarny z białym napisem. Ten już też moje drugie opakowanie i, mia-, i teraz mam taki inny, pomarańczowy chyba i na pewno będę też do nich wracać. Mi trzymają makijaż i, i ściągają tak pudrowość z twarzy. Ja jestem z nich bardzo zadowolona. Zużyłam mój puder z Revolution, transparentny. Kupiłam już kolejne opakowanie i ja ten puder używam cały czas. Ja go używam sobie na strefę T. Jest bardzo duża pojemność, bo jest to trzydzieści dwa gramy i na bardzo długo mi też starcza. On chyba kosztuje jakoś mm, Nie wiem, na pewno trzydzieści parę złotych czy trzydzieści złotych, coś takiego. To No Flash, No Flashback Super Matte Fix. Ja po prostu sobie go przesypuję do y, mniejszego opakowania i tak go używam. Bardzo mi się dobrze sprawdza i już go używam jakoś prawie z dwa lata. Polecam ten puder. Tutaj mam, którą też mi się w końcu udało zużyć, jest to maskara Sky High z Maybelline'a. To była ta burgundowa i przepraszam za tą szczoteczkę, ale po prostu ona już jest w takim stanie. Bardzo fajna maskara, ją lubiłam. Yy, używałam ją sobie tak yy, na co dzień właśnie. Dawała taki właśnie delikatny efekt i rozdzielała rzęsy też i wydłużała. Super mi się używało tej maskary. Oczywiście pewnie Wam też znana, ja Wam bardzo też polecam, jeżeli jeszcze nie używałyście. I mam tutaj zużyty mój błyszczyk z Sephory. Bardzo lubiłam ten błyszczyk. Ja miałam w odcieniu zero dwa. Zobaczcie, tutaj nawet e, wyciągnęłam stoper, żeby wykorzystać ten produkt cały. Dawał efekt takiego chłodzenia i pisze, że ma dawać taki efekt volume powiększonych ust. Mi się bardzo fajnie go używało. Ja właśnie teraz tak robię, że na przykład biorę sobie jakiś produkt do ust i używam go przez cały miesiąc, żeby wykorzystać. A więc tak, super produkt, do niego jeszcze na pewno też wrócę. To były wszystkie produkty w tym denku, które udało mi się zebrać w, w tym miesiącu, marcu. Bardzo zadowolona, oczywiście pracuję nad kolorówką też, żeby pozużywać te rzeczy, które chcę zużyć. I też nad balsamami do ciała, bo ich mam za dużo. Jakbym tak, wiecie, z trzy jeszcze użyła, to by było fajnie. Także muszę, y, muszę używać te balsamy do ciała też. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!